Szanowni Państwo, ze względu na bezpieczeństwo naszych klientów oraz pracowników proponujemy Państwu nowy, innowacyjny sposób komunikowania się z nami. Już od dziś spotkania z klientami będą odbywać się poprzez komunikator Skype. Nasi doradcy przeprowadzą z Państwem wszelkie procesy sprzedaży, jak i obsługi serwisowej. Już uruchomione zostały trzy adresy kontaktowe na komunikatorze Skype. Są to salon podkreśnik Skoda podkreśnik Świdnik, używane podkreśnik Skoda podkreśnik Świdnik oraz serwis podkreśnik Skoda podkreśnik Świdnik. Są one do Państwa dyspozycji. Nasz nowy sposób komunikacji połączony jest z, z usługą door to door, która pozwoli przeprowadzić wszystkie procesy sprzedaży, jak i obsługi serwisowej bez wychodzenia z domu. Więcej szczegółów Państwo znajdziecie i adresy skype'owe na naszej stronie internetowej w w w kropka otto myślnik świdnik kropka skoda kropka p l oraz na fanpage'u Skoda Autohaus Otto. Nasi doradcy czekają. Do zobaczenia na wideoczacie. Dariusz Kural, kierownik salonu Skoda Autohaus Otto.